Przyjechaliśmy do Świątyni Opatrzności Bożej, żeby ją wesprzeć dla ojczyzny.
Tak, ja jestem tutaj pierwszy raz i jestem zachwycona w ogóle tym, co widzę, a słyszałam tylko z mediów i wspieraliśmy właśnie tymi wkładkami, folderami, które właśnie były do wpłaty właśnie w tygodnikach katolickich, na przykład Niedziela, Gość Niedzielny. Idziemy, więc jesteśmy czytelnikami tych czasopism i jednocześnie to była taka łączność właśnie przez te nasze drobne ofiary, które mogliśmy tutaj również włączyć z Polski. No i widzimy to dzieło wspaniałe w tej chwili i chcemy też dziękować Panu Bogu za tą opatrzność, którą nad nami roztacza. I jesteśmy zachwyceni. Za chwilę wejdziemy do środka, pewnie nie będziemy mogli się oprzeć wrażeniom.
Jedziemy od 3 dni. Pierwsza nasza podróż była do Niepokalanowa. Tam przeżyliśmy wielkie przeżycia duchowe.
Po tym.
Stamtąd przejechaliśmy do Czerwińska, do Matki Bożej Czerwińskiej i od Matki Bożej Czerwińskiej do księdza Jerzego Popiełuszki, do ojca Stanisława, do księdza Stanisława Kostki, patrona dzieci, młodzieży, bo właśnie głównie o nich chodzi, dla nich jeździmy, dla nich organizujemy pielgrzymki. No jesteśmy szczęśliwi, że przed nami zalało Warszawę tak na mokro, a my już suchą nogą mogliśmy tu przyjść do świątyni. No i chcemy jak najwięcej złożyć modlitw w prośbę o ojczyznę naszą.
I chcemy zobaczyć ten panteon właśnie tych wspaniałych osób, które walczyły dla nas o wolność, niepodległość i rzeczywiście byliśmy też jeszcze swego czasu uczestnikami jako młodzież w latach 80., także widzimy naocznie, co się dzieje i jak się pięknie w tej chwili Polska rozrasta i jak my możemy przekazywać następnym pokoleniom to dzieło.
I ta młodzież chodziła w pieszych pielgrzymkach lokalnie z Gdyni do Częstochowy.
Częstochowy, tak, tak, to jest ta młodzież, my.
Mamy tu jeszcze Dorotkę.
<laughs> To jest ta młodzież, cała młodzież.
Udało się.